Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu. Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Proszę wejść. Miło panią poznać osobiście, pani Karolino.
Czy miło to się jeszcze okaże? To pani jest ta miłosierska. To pani do mnie dzwoniła do Polski, jak ojciec wylądował w szpitalu.
Tak, to ja.
Chcę rozmawiać z ojcem, bo on tu wynajmuje tylko pokój, prawda?
Nie, nie, nie wynajmuję. Pani ojciec tutaj po prostu mieszka. Usiądźcie, panie, proszę, za chwilę zejdzie.
Z panią tutaj mieszka?
A czy ja się niejasno wyrażam?
Ty, Emilka, zobacz, o tu na tym zdjęciu, na szafce. Patrz, mój stary obejmuje miłosierską. Ale czad. Daj komórkę, wyślę matce fotę.
Uprzejmie proszę odstawić tę fotografię. Nie życzę sobie także żadnych zdjęć w moim domu. I proszę mnie nie prowokować do wyproszenia pani.
To niech się pani zdecyduje, w pani domu, czy w pani mojego ojca domu.
Nie przypominam sobie, żebyśmy się umawiały na przesłuchanie. I jednak chyba będzie lepiej, jeśli panie wyjdą.
Emilka, słyszysz? Wyrzuca nas.
Karol, relax. Nie nadmuchuj. I tak jest grubo. Przepraszam panią za nią. Karolina jest porywcza.
Pani Karolino, proponuję zadzwonić do ojca i umówić się z nim na mieście. Przecież jesteście w kontakcie.
Może go pani zawołać? Ja muszę z nim porozmawiać. Tato!
Piotr! Piotrek!
Co ty tu robisz? Czemu nie zadzwoniłaś, że przyjedziesz?
Abyś mnie zaprosił? To znaczy nas, bo ja to, jak widzisz, jestem z moją narzeczoną.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry. O tym to jeszcze porozmawiamy. A teraz siadaj.
Raczej usiądźcie.
Dobrze, niech siadają. A ty siądziesz koło mnie, Majka?
Nie, zostanę tutaj. Tu jest mi bardzo wygodnie.
Czyli ty, tato, mieszkasz tutaj z tą miłosierską?
Z panią miłosierską.
I to z jej powodu wysłałeś mamie papiery rozwodowe?
Hej, młoda damo, ja tutaj jestem i jestem u siebie.
Rozwód to jest sprawa między mną i moją żoną.
Ale twoja żona to moja matka, więc mnie nie rozśmieszaj.
Obie z Paulinką jesteście już dorosłe. I tak jak ty walczysz o prawo do decydowania o swoim życiu, tak ja walczę o swoje.
A ja walczę o moją miłość i szczęście, a ty tego nie akceptujesz.
No to jedziemy na tym samym wózku.
Proszę pana, my naprawdę się kochamy.
Nie wątpię, ale zgodzi się pani, że to wbrew nauce Kościoła.
Od kiedy to kochanka nie jest wbrew nauce kościoła?
Ale widzi pan, ja nie chodzę do kościoła.
No i stąd to wszystko.
To co właściwie panie do nas sprowadza?
Ja przyleciałam aż z Polski, żeby porozmawiać z moim ojcem.
Karolinka, nie ściemniaj. Przyleciałeś za moje pieniądze na koncert tego Sheerana. Zresztą też za moje pieniądze.
Wiesz co, ty umiesz tylko o tych pieniądzach.
To może ty spróbuj je teraz zarobić.
No to w końcu jaki jest dzisiejszy cel pani wizyty u ojca?
No właśnie. Ułatwię ci. Mama cię przysłała.
Jak mogłeś jej to zrobić? Jak mogłeś nam to zrobić?
Karolina, dość. Koniec tego tematu. A teraz mnie powiedz, dajesz sobie radę, czy potrzebujesz pieniędzy?
Wie pan co? Nie, mamy pieniądze. Ja znalazłam pracę.
O tak? A gdzie?
U weterynarza, bo ja w Londynie studiuję weterynarię.
No popatrz, Majka, chociaż jedna pracuje.
O, to świetnie, że udało się znaleźć pracę bez papierów. A dużo pani zostało do końca studiów?
Graduję w przyszłym roku.
Gratulacje.
Dziękuję.
No to wszystko mamy wyjaśnione. Zamówię wam Ubera.
No po prostu świetnie. Teraz widzę, że mama miała rację.
Powiem ci, kochanie, że ten Lincoln to chyba najlepszy zakup. Świetnie się wiedzie.
No, też go lubię. Jakby skubany płynął, co nie?
Płynie, płynie.
A do tego, wiesz, no mam do niego sentyment przez panią Zosię i jej męża.
No.
Ty wiesz, jak on dbał o ten samochód?
No to widać. Porządny gość musiał być.
A jakoś bardzo tego nie znałam, ale ile razy się widzieliśmy, to zawsze był miły i taki, wiesz, Dżentelmen w klasycznym stylu.
Delmek jak ze starych czasów, co?
No, poza tym dawało się wyczuć, że to fajne małżeństwo.
Ale wiesz, z tym wyczuwaniem fajnych małżeństw to po Waldku i Eli ostrożny jestem ostatnio. Ach, też nam się wydawało, że dobry związek.
No, może i racja, ale wiesz, wszystkich nie można pchać do jednego wora.
A jak to było? Czekaj, czekaj, jak to one mówiły? Nie oceniaj książki po okładce.
Książki po okładce. Tak, tak.
Fajne.
Mama za Dagmarą zaczęła tak powtarzać.
A propos mamy i długiego weekendu.
No.
Mój kolega z firmy, no wiesz, ten, co kiedyś był księdzem, no wiesz, ten, co oni pisali w Super Expressie, wiesz?
No ten, co razem z żoną na trochach jeździ, tak?
Pamiętasz? No.
Okej, i co?
Tak, Stach i Jola, on dziś do mnie dzwoni, wyobraź sobie, że muszą lecieć do Polski, bo jej mama jest bardzo chora. I mają wynajęty dom w Michigan, Manistyk, nad samym jeziorem.
Labor Day weekend?
No, pytał, czy nie chcemy skorzystać z tej okazji.
Uff, a ty nie będziesz w tym czasie w trasie?
A wiesz co, mam ładunek ustawiony na 26 sierpnia, jak wszystko pójdzie według planu, to wrócę do domu w czwartek. A może nawet w środę, w nocy. Może byśmy pojechali, co?
Czekaj, a od kiedy oni mają wynajęty ten dom?
Wiesz co, wydaje mi się, że od piątku do poniedziałku, ale musiałem to sprawdzić. Zapytam Stacha.
Wiesz, ile się tam jedzie?
Wiesz co, no to będzie od nas jakieś 5 godzin.
No to kawał drogi.
No, bo to już Upper Peninsula. Ale podobno jest bardzo ładnie. Słuchaj, Stach i Jolka jeżdżą tam co roku.
Wiesz co? Musisz mi kiedyś dokładnie opowiedzieć ich historię. Słuchaj, a może ich do nas zaprosimy?
Jasne. Tylko że oni razem jeżdżą na Kalifornię jako zmiennicy i właściwie ciągle są w trasie, wiesz?
Mhm.
Chcą zarobić jak najwięcej kasy. Budują się w Polsce.
O, to oni wracają.
No, taki mają plan. Gdzieś pod Krakowem się budują, wiesz? Stach kiedyś w trasie opowiadał mi, jakie mają jaja z tamtejszymi kontraktorami.
A gdzie się budują?
Chyba gorzej niż tutaj. Gdzie? Czekaj, czekaj, wiem. Budują się w Bronowicach.
Tych od Wesela Wyspiańskiego?
No, tych samych. Agnieszka, to co? Jedziemy do tego Michigan?
A, ile ta przyjemność kosztuje? Stać nas, Krzysiu?
Wiesz co, zróbmy coś, o czym mówił ten terapeuta, wiesz?
To znaczy?
No, zróbmy sobie jakąś przyjemność. Stać nas czy nie stać, jedźmy.
Ach, no tak, ale ja nie pracowałam przez prawie 3 miesiące. Ty też wtedy mniej jeździłeś. Nie mamy wypasionego budżetu na szaleństwa.
A brakuje nam na coś? Stach mówił, że zarezerwowali ten dom rok temu, rozumiesz? O znalezieniu czegoś na wynajem w tamtym rejonie nie ma już żadnej szansy, a to nam włazi samo w ręce.
Dobra, ale to ile?
No, prawie 2000.
Zwariowałeś? Za 2 noce?
Nie, chyba za 4.
Zapomnij. To nie na naszą kieszeń.
O, kasę no worries. Mam taki specjalny account. Zbierałem na nim pieniądze na nasz wyjazd do Polski. Weźmiemy trochę z tych oszczędności.
No a mama? Mamę zabieramy z nami, co nie?
Jak się uprzesz, to Krysię też zabierzemy. Ale wiesz co, wolałbym tylko z tobą.
<laughs> No ja też, Krzysiu, ale przecież wiesz, że John musiał pilnie lecieć do Polski. Mama w jakimś zawieszeniu między niebem a ziemią. Nie mogę jej samej zostawić, rozumiesz?
No, rozumiem. No jasne, jasne. To dlaczego ten jej boyfriend musiał tak nagle wyjechać?
A umarł mu w Polsce wspólnik, który prowadził ich kuźnię w Zakopanem. No.
To John ma kuźnię w Polsce? A nie wiedziałem.
A ja też nie.
No, to co on w tej kuźni kuje?
<laughs> No on to raczej nic, ale z tego, co matka mówiła, to jakieś kowalstwo artystyczne na dużą skalę.
A co się tak naprawdę stało temu wspólnikowi?
A to był jakiś Johna kuzyn, młody chłopak. 40 parę lat. No i utopił się na wakacjach w Grecji.
O matko, jakaś makabra.
Dramat.
A co teraz będzie z tą kuźnią?
Chyba do sprzedania. Podobno tam jest kolejka chętnych na ten biznes.
No niemożliwe. Tylu kowali szuka roboty?
Nie wiem, ale to świetnie prosperujący biznes. Wiesz, kowalstwo użytkowe i artystyczne.
Tak.
Podobno ten chłopak, wiesz, ten co się utopił, specjalizował się w robieniu noży ze stali damasceńskiej.
A skąd ty to wszystko wiesz?
No od mamy. Ty wiesz, że jak John ją tu przywiózł z tego swojego Trump Tower, to jeszcze stali pod domem z godzinę, no i się, wiesz, żegnali.
Żegnali pewnie, co? Godzinę mówisz, no fajnie. To może wtedy jej opowiadał o tych nożach. <laughs> A on na długo do tej Polski poleciał?
A podobno na jakieś 2 tygodnie, ale mama mówiła, że będzie się starał wrócić jak najszybciej oczywiście.
Aha. Bo 2 tygodnie to dla niego za długa rozłąka z tą Krysią, co? Nasza <laughs> Krysia?
No, świeżo zakochany, to każdy dzień razem na wagę złota. A poza tym mama niedługo przecież wraca do Polski.
No to fakt. Niecały miesiąc został.
No. Słuchaj, Krzysztof, zadzwonię teraz do pani Zosi i sprawdzę, czy znalazła ten akt własności samochodu, okej?
No dobra, dzwoń.
No, bo to kupno-sprzedaż trzeba jednak doprowadzić do formalnego końca, nie?
Krysiu droga, dzwoni już z Krakowa.
No cześć, Jasiek! Z Krakowa? Przecież miałeś być w Zakopanem. Udało się wszystko pozałatwiać?
Tak, tak. Tam straszna tragedia z tym Wojtkiem. Rodzina sprowadza zwłoki z Grecji. Jeszcze nie wiadomo kiedy pogrzeb.
O, on miał żonę i dzieci?
Byłą żonę i dwójkę dzieci. Chyba już są po studiach, ale ona wyjechała dawno ze swoim nowym mężem do Ameryki Południowej. Siostra Wojtka zajmuje się teraz wszystkim, pomaga rodzicom.
Jezus. Mogę sobie tylko wyobrazić, jaka to dla nich tragedia.
Straszna.
Ech, jakie to nasze życie kruchutkie, a tak się w nim szarpiemy, bez sensu.
Ach, wiadomo, że i tak wszystko w rękach Boga.
<laughs> A sprawy z kuźnią załatwiłeś?
Tak, mam na miejscu swojego adwokata. On pokieruje dalej sprzedażą. Ale ja tu, Krysiu, z ważną sprawą do ciebie dzwonię.
Ojej, a co się dzieje?
Nic, nic. A, wystarczy już tych dramatów. Nie mówiłem ci, bo jakoś nie było okazji, ale ja w Krakowie mam mieszkanie, co go remontowałem. I pojechałem doglądnąć.
O, mam nadzieję, że wszystko w porządku.
W porządku, w porządku nawet bardzo. Tylko trochę roboty przy tym mam.
Ale jakiej roboty?
Po lokatorach, co u mnie 8 lat mieszkali. Myśmy to mieszkanie z moją nieboszczką kupili i wynajęli takiemu młodemu małżeństwu. Trzeba po nich teraz trochę porządku zrobić.
<laughs> No tak, zawsze trzeba odświeżyć przed następnym wynajmem. Normalne.
Krysiu, ja postanowiłem, że nie będę już wynajmował tego mieszkania anymore. To mieszkanie, ono będzie na nas czekać, na ciebie.
Co? Proszę? Co ty mówisz?
No tak, wszystko ci dokładnie wyjaśnię, jak wrócę do Chicago.
Jasiek, ale o czym ty w ogóle mówisz? Ja wracam do Gdyni.
Gdynia nie ucieknie, a Kraków też piękny. Byłaś kiedyś?
Wiele razy. Często do Teatru Słowackiego przyjeżdżałam. A kiedyś dawniej to i do piwnicy pod Baranami.
A to może wiesz, gdzie jest ulica Długa?
W Gdańsku wiem. Ale mówiąc szczerze, w Krakowie to nie za bardzo kojarzę.
Do Plantów niedaleko, a i do pomnika Jadwigi i Jagiełły.
Ojej, to rzeczywiście super lokalizacja.
Zaraz, powiedziałaś tam, u ciebie jest też ulica Długa?
No tak, tam gdzie Złota Brama, a później Neptun, chociaż on to już na Długim Targu.
Krysiu, to przecież znak jest.
Jaki znak, Jasiek? Co ty gadasz?
No zobacz, w twoich stronach ulica Długa, w moich też Długa i do tego tam nasze mieszkanie. To jakiś znak z niebios.
Jakie nasze, Jasiek? Jaki znak? Opamiętaj się.
Mówię ci, że to wszystko pokazuje, że jesteśmy sobie pisani.
Ty to masz pomysły, że niby długo na siebie czekaliśmy.
No ale w końcu spotkaliśmy się i będziemy razem żyli długo i szczęśliwie. Zadzwonię jutro, bo jeszcze dzisiaj muszę z fachowcami pogadać. Krysiu, i jeszcze jedno.
Tak?
A przykrzy ci się za mną?
Ale co to znaczy, Jasiek?
No czy tęskni za mną?
O, tęsknię.
Słyszałeś, jak oni ze sobą ćwierkają?
No.
A to znaczy mama ćwierkała. Nigdy z ojcem taka nie była, wiesz?
A może na początku była, tylko ty po prostu nie pamiętasz. Ale fakt, z Janem miłość kwitnie. Ale nam też jest ze sobą dobrze, co? Dobrze.
No, chociaż mamy trochę do przerobienia. Ta terapia to był dobry pomysł.
Tak. I każdy z nas musi odrobić swoją lekcję, niestety.
A niestety nie da się tego tak 2 dni. Szkoda, nie?
No szkoda. Ale nikt nie obiecywał, że będzie łatwo.
No w naszym wypadku to na pewno nikt nie obiecywał.
<laughs> No nikt, no. Poza tym, jak się coś chrzaniło przez tyle lat, no to może być tak, że i naprawa będzie trochę trwała parę następnych lat.
Tak. Nie strasz, że aż tyle, bo od razu chce się wiać. Dobra, ja lecę pod prysznic. Trochę się ogarnę przed wyjściem, dobra?
No, leć, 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 kochanie. Dobra, okej, no to ty idź pod prysznic, a ja skończę papier.
No. Krzysiek, to moja komórka, odbierzesz? To może dzwonić Zosia, miała, wiesz, odezwać się z tym tytułem własności.
Agnieszka to jakiś unknown. Biorę go na speaker.
To nie odbieraj.
Żaba! Agi! Nareszcie odebrałaś.
Jackowski z tej strony, mąż Agnieszki. Z kim rozmawiam? Halo? Z kim rozmawiam? Agnieszka? Kto to ciebie mówi żaba?
Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Wysłuchali Państwo 28. odcinka słuchowiska Na polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako Krystyna, matka Agnieszki, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch, Małgorzata Pytka jako Karolina, córka Piotra Świętocha, Fabiola Zając jako narzeczona Karoliny, Wojciech Dorula jako John Collis. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Realizacja Niko Stępniak. Produkcja wydawnictwo Evergreen i Polskie Radio 1030 Chicago. Na premierowe odcinki zapraszamy zawsze w sobotę. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwoevergreen.com pod zakładką Słuchowisko, na profilu facebookowym na Polskim Trójkącie i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów.